E.
X.
Czekaj, ja.
E, X.
E, X, C. Znowu.
D. Jak?
Xavier Hernandez.
Co? Ale przez H się pisze Hernandez.
Hernandez.
Hernandez przez samo H.
Mać.
Jakie?
Literki.
E, X, C, D.
Xavi Simons.
Nie masz
Nie ma C.
Nie ma C.
Ale też właśnie chciałem go powiedzieć, że... Shaqiri!
Źle to powiedział.
Ale imię jego nie znam.
Xherdan.
Xherdan Xaviri.
Ej, jak przez to dostałeś punkt, bo tam jest X teraz.
No.
A Shaqiri jest tam C?
Nie.
Nie ma chyba C.
Granit Xhaka.
Nie ma C.
Nie.
Czekaj. Ej, Draxler jak ma na imię.
Julian.
Julian Draxler, nie pasuje?
Nie ma C.
W typę.
Jak wiecie, napiszcie. Y. Y.
A.
D.
B.
Toby Alderweireld.
On nawet nie chciał posłuchać, co ja powiem.
Ej, nie ma Y.
On już nawet chciał też tutaj, nie ma.
Co?
Nie ma Y.
Toby. Ty
Nie ma B, ej, ostatnie co powiedziałem, nie ma.
To
Ty O B Y.
B.
Alderweireld.
A nie pisze się to B.
Pasuje?
Zobacz, jak się go pisze.
Sprawdź.
Alderweireld. Czy coś
Toby Alderweireld.
Alderweireld.
Tak.
To jest ten obrońca, nie?
No ten, który gra w Tottenhamie.
Dobra.
Pięknie.